O stworzeniu świata. Na początku nie było niczego. Ani ziemi, ani nieba, ani gwiazd. Jedyne co było, to świat mgieł i kraina wiecznego ognia. Na północy leżał Niflheim, mroczna kraina, przez którą przepływało jedenaście trujących rzek. Niflheim pogrążony był w wiecznym mroku. Unosiły się w nim gęste i zimne mgły. Na południu zaś leżał Muspel, kraina wiecznego ognia, który chociaż płonął, to niczego nie palił. Tak jak na północy panowała ciemność, tak na południu zawsze było jasno. Tak jak w Niflheimie mieliśmy chłód nad chłody, tak w Muspelu płynęły strumienie pełne żarzącej się lawy. Na skraju Muspelu stał i po dziś dzień stoi Surtr, strażnik dzierżący wielki ognisty miecz. Mówi się, że gdy nadejdzie koniec świata, Ragnarok, to wtedy Surtr po raz pierwszy i ostatni opuści swoje miejsce i ognistym mieczem zniszczy, spali cały świat, a bogowie padną przed nim bez życia. Pomiędzy Niflheimem a Muspelem nie było niczego, a raczej była wielka nicość, pustka, Ginnungagap.
Woda wypływająca z Niflheimu tworzyła olbrzymie lodowce. Lód, lodowe mgły, ciemność, a z drugiej strony nieustający ogień i żrące powietrze. Wydawałoby się, że w takim świecie nie ma miejsca na to, żeby powstało życie. A jednak, a jednak pewnego razu ciepłe powietrze z południa zawędrowało na północ do Niflheimu. I to ciepłe powietrze musnęło powierzchnię lodowca, aż pojawiły się na nim krople. Gdybyście tam byli, to byście poczuli, jak rześkie stało się powietrze. Kiedy tak to ciepło tańczyło z wiecznym lodem, wypływające z lodowca wody dały życie. Tak powstało życie. Był to olbrzym Ymir. Ymir. Istota tak wielka, że swoim ciałem wypełniała całą przestrzeń między Niflheimem a Muspelem. Istota tak wielka, że podobno ani przedtem, ani nigdy potem drugiej tak wielkiej nie było. Istota, która nie była ani kobietą, ani mężczyzną, ale jednym i drugim jednocześnie. Był to dopiero początek stworzenia. Bowiem niedaleko również z topniejącego lodu wyłoniła się zupełnie inna istota. Była to krowa. Bezroga krowa. Z jej wymion płynęły cztery rzeki mleka. Mlekiem tym żywił się Ymir. A kiedy pił to mleko, to rósł. I rósł jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej. Wydawałoby się, że w tej pustce między wiecznym lodem a wiecznym ogniem już nic więcej się nie zmieści. A jednak, A jednak, kiedy Ymir spał, spod jego lewej pachy wyszedł olbrzym i olbrzymka, a spod jego stóp istota o ośmiu głowach. To oni właśnie założyli wielki ród olbrzymów. Tymczasem krowa, ta bezroga krowa, żywiła się słonym lodem. I kiedy tak lizała już ów pyszny lodowy lód, wylizała spod niego człowieka. A w zasadzie istotę, która tego człowieka bardzo przypominała, ale nim nie była. Był to pierwszy z asów. Bóg o imieniu Buri. Buri poślubił olbrzymkę Bestlę i narodził im się syn Bor. A Bor ożenił się z olbrzymką lodowych mrozów i z tego związku narodzili się trzej boscy bracia. Odyn, Wili i We. Trzej bracia mieszkali pomiędzy lodem a ogniem. Nie znali ziemi pod stopami, nie znali nieba nad głową. Zewsząd czyhała na nich śmierć. Dlatego kiedy dorośli, kiedy uświadomili sobie, że żeby żyć, żeby snuć marzenia, ktoś musi ponieść ofiarę. Zakradli się pewnego razu do Ymira, kiedy ten spał, i wbili w niego nóż. Z otwartej rany zaczęła płynąć krew. Olbrzymie ilości krwi, które zamieniały się w morza, w ocean, w jeziora, w rzeki, w strumienie, w każdą wodę, którą znacie. Z jego ciała, z ciała olbrzyma Ymira powstała ziemia. Ta ziemia, po której chodzimy.
Trzej boscy bracia z kości Ymira utworzyli góry i urwiska. A kamienie, piasek, żwir to są odłamki tych kości i zęby. A kiedy nocą spojrzycie nad głowy, to nie zobaczycie nieba. To jest wnętrze czaszki Ymira. A za dnia pływające obłoki i chmury to jest jego mózg. Czy jesteście ciekawi, o czym też wielki olbrzym Ymir myśli? Świat to jest płaski dysk. Zewsząd opływa go woda. Ten świat nazywa się Midgard. Bracia Odyn, Wili i We ukochali ten świat tak bardzo, że zapragnęli uchronić go przed każdym niebezpieczeństwem. Dlatego wzięli rzęsy Ymira i zbudowali z niego wielki mur dookoła Midgardu. Za murem rozpościerała się rajska kraina. Ziemia rodziła zboże, drzewa rodziły owoce, w czystych, krystalicznych jeziorach i rzekach pluskały się ryby. Jednak była to ziemia pusta. Nikt tam nie mieszkał. Dlatego bracia Odyn, Wili i We wybrali się na wyprawę, żeby znaleźć kogoś, kto w tym raju zamieszka. Kto będzie łowił ryby, uprawiał ziemię, kto zbuduje dom. Ale chociaż szukali długo, nikogo nie znaleźli. Wyszli więc na brzeg morza. A tam, na piasku, zobaczyli dwie kłody drewna. Te kłody leżały obok siebie tak blisko, że wydawały się być jednym. Była to kłoda jesionu i kłoda wiązu. Jesion to drzewo silne i twarde. Z takiego drzewa można zrobić trzonek do noża albo drzewce do włóczni. A wiąz jest równie silny, ale też i wdzięczny. Z wiązu można zrobić belki, a z tych belek zbudować solidny dom.
Bracia ustawili obie kłody pionowo i postanowili tchnąć w nie życie. Jeden z braci obdarzył kłody duszą i życiem. Drugi z braci podarował im wolną wolę i umiejętność snucia marzeń. A trzeci z braci obdarzył kłody zmysłami. I tak boscy bracia kształtowali kłody, aż utworzyli kobietę i mężczyznę. Mężczyznę z jesionu, a kobietę z wiązu. I nadali im imiona Ask i Embla, pierwsi ludzie, Jesion i Wiąz. Ask i Embla mieszkali w Midgardzie, uprawiali ziemię, łowili ryby, zbudowali dom i mieli mnóstwo dzieci. No a my, my ludzie jesteśmy ich potomkami. I tak, dziś mamy dziewięć światów. U samego szczytu jest Asgard, kraina bogów. Tam właśnie mieszkają Asowie, na przykład Odyn. Stamtąd właśnie władają wszystkimi krainami. Poniżej, poniżej Asgardu jest kraina elfów. Elfy to istoty dobre i łagodne. I tak piękne jak słońce albo gwiazdy. Nieopodal rozciąga się kraina karłów. Karły w całym wszechświecie znane są z tego, że są świetnymi rzemieślnikami. Poniżej jest Midgard, ów płaski dysk. Świat, w którym żyjemy my, ludzie.
Dalej mamy krainę lodowych olbrzymów. Mroczną, zimną i niebezpieczną. Potem jest jeszcze Vanaheim, kraina Wanów, którzy nieustająco rywalizują z Asami. Asami z Asgardu. Jest też Niflheim, owa kraina, która istniała od zawsze, spowita ciemnymi, gęstymi, mroźnymi mgłami. Jest też Muspel, kraina wiecznego ognia, kraina Surtra, strażnika dzierżącego wielki ognisty miecz, który czeka na koniec świata. Wreszcie na samym dole jest Hel, kraina umarłych. Tych dziewięć krain połączonych jest wzniosłym drzewem Yggdrasil. Yggdrasil rozciąga swoje korzenie i gałęzie poprzez wszystkie dziewięć krain, aż do kosmosu, albo i dalej, albo i dalej. Po gałęziach Yggdrasilu przebiega posłaniec. Jest to wiewiórka, Ratatosk. Ratatosk przenosi wiadomości, ale też i plotki z jednego świata do drugiego. Korzenie Yggdrasilu sięgają aż do źródła Urt. Przy źródle Urt mieszkają trzy siostry, Norny. Dbają o to, żeby korzenie Yggdrasilu zawsze były przykryte mokrym błotem. Norny tkają losy ludzkiego żywota. To one decydują o tym, czy nasze życie będzie proste czy trudne, długie czy krótkie, piękne czy też zupełnie pokręcone.